Witam Was w dzisiejszym odcinku. Lecz dzisiaj nie jestem sama, jestem z...
Gabrysią.
czyli z moją kuzynką. I dzisiaj będziemy robili, kto zrobi lepszy pokój Stitcha. Fajnie? Cieszę się. Gabrysia bardzo lubi Stitcha, ma dużo rzeczy. <clears throat> Tak więc okej.
Mam portfel.
Tak więc tutaj jest pokój Gabrysi, a tutaj będzie mój pokój. Tak więc Gabrysia pierwsza i Gabrysia przejmuje mój tablet. Dobra, przekazuję i możesz rozmawiać sobie z widzami, możesz zacząć widok.
Dzięki. No to tak, zacznijmy od jakiegoś łóżka. Ja właśnie bardzo lubię takie wystające.
A ja pooglądam, tu czy narożę.
Ja tu jakieś takie właśnie, w tym coś. Ale to jest bardzo fioletowe. To może bardziej pasuje do Angel, coś chłopięcego może, bo on jest chłopcem. Coś tak sobie skojarzę.
A idę po chleb, zaraz przyjdę.
No dobra. No coś właśnie mi takiego chodzi, żeby było na ścianie, żeby dużo miejsca nie zajmowało na ziemi. No to szukamy. I nic takiego ciekawego nie widzę, no więc musimy niestety na ziemi to zrobić. Ale okej, no to może coś nie takiego, tylko coś może... O, może coś...
Jak tam ci idzie?
No dobrze, może coś takiego? Czy on jest kotem? Nie, on jest chyba... Nie wiem, czym on jest, ale... Chyba bym wzięła coś innego. Coś bardzo niebieskiego, a też nie tak... Co bym tu mogła sobie wybrać? Chwila, chwilka. Trzeba się zastanowić.
Dobry.
Dobra, żeby było szybko. Dobra, jednak zmieniłam łóżko, dlatego, że mi bardziej pasowało, żebym mogła zrobić właśnie takie. Niebieski, kropeczki, no bo kropeczki tak po prostu mi się kojarzą z uszami, coś tak. No zęby są, ale wiem, że on nie ma kropeczek.
Dobra, a będziesz jeszcze długo robić, czy jakieś rzeczy?
Tylko, co?
Jeszcze będziesz dużo rzeczy dodawać, czy tak mało?
Nie no, gdzieś tak mało, żeby nie było za długo, nie? Bo nie chcę, żeby było długo.
No. Masz jakieś dekoracje, bo ja nie mogę patrzeć, nie? Żeby nie było, że potem zgapiam.
No.
Jak coś, to sorry za jakieś krzyki, ale wuja i dziadek oglądają mecz, więc jakby coś miało być, to no to sorry.
No i chodzi, oni są dziwni.
Oglądajcie na słuchawkę, żeby nie było przypału, że rodzice mówią, co ty oglądasz? Ty bambiku, nie oglądaj takich rzeczy. A my tylko robimy konkurencję, kto zrobi lepszy pokój dla Stitcha. Oczywiście to jest tylko tytuł, jakiś jak moim zdaniem na pewno i mój, i Gabrysi będzie warty tak samo.
Dobra, no jak będziesz miała koniec, to mi powiedz.
Dobra, dodałam do szafki, żeby i właśnie to dodałam.
To przyjedź do mój pokój i powiedz, że już skończyłem.
No i właśnie to dodałam, dlatego że właśnie kojarzy mi się z takim, że on jest na Disney, no to może oglądać bajki i tak dalej. Bardzo mi się spodobał ten kwiatek, więc go dodaję jako... No bardzo byli dużo w rośliny.
Wcale nie walę z całej siły w tą szafę jednorożcem.
No i...
Dobra, to powiedz, kiedy koniec, nie?
No okej. Są piękne rzeczy.
Dobra, masz.
No więc tak, dodałam torbę. No bo dużo spacerują, tak trzeba torbę dodać. Lampeczki, motylki, tam czasami ktoś motylki przeformował. Piórnik dałam dlatego, no bo żeby się uczyli i tak dalej. No każdy wiadomo, się uczą.
To jest tylko dla Stitcha, nie tylko dla Stitcha, nie dla Angel.
I bardzo...
No chyba, że chcecie, to w następnym odcinku zrobimy pokój dla Angel.
Angel!
Dobra, to jak tam, za ile kończysz?
Akurat mam kurtkę. Za niedługo.
Uj, ja będę się kręciła.
Ej, to jest...
No hej!
Jezus.
Ja tańczę.
Co tam? Ej, ja nie wiem, co Stitch bardzo lubi, ale narysujemy...
To jak nie wiesz co, możesz mi powiedzieć, kiedy koniec.
Po prostu kwiaty narysujemy mu na ścianie, żeby było klimatycznie.
Bawię się lampką. To dozwolone, prawda?
Tak, tak. Oczywiście damy jakiś dywanik, żeby nie było zimno w nóżki.
Jednorożec.
Dobrze, no więc damy może jakiś obraz zamiast...
Dobra, proszę bardzo, możesz powrócić do swojego pokoju. Mieliśmy taką małą przerwę. Zabrali nasz pokój do nagrywania, ale już się zwolnił, możemy się iPod to.
Tak się zwolnił. Więc super jest. Co ja tu mogę dodać? Nie wiem, jakieś...
A długo jeszcze będziesz robiła?
Nie no, nie, Zosia, nie. Jakiś wieszak. Gdzie są wieszaki?
Będziemy klaskać.
Pytanie. To są jakieś... Ja wiem, że to są wieszaki. Jeden chociaż malutki...
Patrz, jak liczę i patrz tu, i patrz tu.
A to może to szpilka, dobra.
Patrz, co ja mu zrobiłam. Szczęśliwy jednorożec, zobacz.
No piękny kwiatek, ale to może się...
Zobacz, patrz, Gabi. Gabi!
Dlaczego kwiaty? Nie wiem. Mi się wydaje, że bardzo... No to ja już skończyłam, no to tutaj mamy dywanik, dodałam, żeby mógł się po prostu bawić, dałam mu misia, to taki super. No i już kończę, dodam jakiś tylko te.
Okej, dobra, Gabrysia już skończyła, więc teraz moja kolej. Mi się Stitch kojarzy na pewno z niebieskim, ale z plażą też. Z Hawajami. Więc zaczęłabym od tapety i dałabym chyba taką tapetę, ale jeszcze zobaczę. Czy są jakieś inne? A może taka? No bo zobaczcie, to też jest ładna. Dobra, wybrałam taką tapetę. No teraz jakaś podłoga. Myślałam, że może piasek, ale okej, jakby chciałam dać piasek, ale stwierdziłam, że to jednak ma być pokój, a nie plaża. I więc tak jest. Dobra. Ona medytuje i właśnie spadła. A ja szukałam jakiegoś super łóżeczka. Może to?
Koń się zgubił.
Chyba to.
I właśnie mnie zrzuciłam na ile... Nic nie popsułam.
<laughs> Co ty odwaliłaś tym wózkiem? Nie!
Nie zepsułam żadnego wózka.
Wcale.
Jak to było?
<laughs>
<laughs> Bo ja nie wiem. Ja nie bawiłam się tym. A możesz powiedzieć, że widzę smutną sytuację, jak chcesz.
Co możesz powiedzieć?
Moja siostra, to jest Jowita ogólnie. No i słuchajcie, moja siostra no miała dzisiaj, no nie no wyprawiane urodziny.
Wyprawiana urodzina.
Poszliśmy, no jak każdy szedł na plac, na kaczki.
Chcieliśmy karmić kaczuszki.
No i Jowita wzięła tam swojego ulubionego misia. I było fajnie i właśnie się cieszyła bardzo.
Jej!
Ale jak rzucała chleb, miała pod pachą swojego misia i ręką, gdzie miała misia, rzuciła chleb, no i miś, jej ukochany, jej miś ukochany wpadł do stawu.
Kaczuszką. Misiu wpadł. Ej, bo ty zagadasz i ja mówię, ej, a czy to się na pewno nagrywa? Serio, zwątpiłam.
No, jej ukochany miś wpadł do stawu normalnie i tego nikt nie mógł wyłowić.
No.
Nic nie zepsułam.
Naprawiłaś.
Co ja naprawiłam? Nic nie zepsułam.
A przecież nic się nie popsuło.
No właśnie.
No. Dobra, biorę jakieś biureczko.
Ja nic nie naprawiłam nic. Dobra. Słuchajcie.
Ona wcale nie popsuła znowu tego samego.
Ale ja nic wcześniej nie popsułam.
No właśnie.
<laughs> Dobra, mogę wam powiedzieć. Jeździłam wózkiem No wózek stał na półce.
Postanowiłaś, że go zrzuci i on się rozpadł.
<laughs> I go chciałam rzucić.
No on się rozpadł.
No, a teraz nim jeździłam i nim trzaskałam, to się znowu zepsuł. Ale tego nie mówcie Jowicie, cicho.
<laughs>
Kiedyś też nagrywałam takie krótkie filmiki, co się też teraz ma i proszę ją subskrybować.
No, widzicie, to jest rozkaz, a nie prośba.
Właśnie jak zasubskrybujecie, to będziecie widzieli z Angel i z Hello Kitty.
Jak zasubskrybujecie, to będziecie mieli szczęśliwy dzień. Jak zasubskrybujecie, to oznacza, że jutro znajdziecie o 3 w nocy na drodze 1000 zł. Polecam subskrybować.
A jak właśnie zasubskrybujecie, to będzie z Angel i z Hello Kitty i będziemy robili.
No właśnie.
Spojrzałam tylko tak szybko i nic nie wiedziałam, bo ja skakałam na jednej nodze. Co ja miałam widzieć, no?
Nie wiem właśnie.
Chciałam zobaczyć, co tam masz. Ja widziałam tylko tak szybko i widziałam chyba jednego kwiata.
O ty. Widziałeś jednego z 50.
Z różowego takiego. Różowy jak taki morski. Z fioletową doniczką. Ja teraz...
Ale ja żadnego tutaj takiego nie mam.
Na pewno?
O, no chyba, że ty mylisz kolory.
<laughs>
No co ty odwalasz? Ty Bambiku.
Ała. Ty żadonu.
Tak, nazwałam moją kuzynkę Bambikiem.
No więc słuchajcie.
Jakieś bambiczki nam cały czas wchodzą do pokoju.
No więc słuchajcie.
I musimy robić cięcia.
No więc słuchajcie.
Dupa.
Co chciałam mówić?
Gówno.
Jest równo.
O ty.
Jeśli macie Messengera, to możecie podać na przykład swoje nazwę. To my możemy was dodać do naszej grupy kuzynki.
Nie, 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 nie.
<laughs> Żartujemy. Możemy was mieć...
Ale big kanapa. Nie, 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 one są żartowanie, możecie do nas pisać. Nie, nie psujcie naszej prywatności.
No właśnie, tak żartowałam. Jak ktoś ma jakieś pytanie, no to proszę wpisać w komentarzach.
Dobra. Dobra, tu mam jeszcze tableczki.
Ja nic nie
O, co ty zrobiłaś?
wylizałam talerz. A wiesz, ja sobie posoliłam.
Ty Bambiku.
Bo ja lubię bardzo posolone, ja właśnie to wzięłam do buzi.
I umierasz właśnie, prawda? No ty Bambiku, no nie drzyj się, bo zaraz przyjdą i nam będziemy musieli przerywać.
Grę przez ciebie.
No, a przez ciebie, bo ty się wydzierasz, nie ja.
Nic nie ukradłam.
Nie, wcale nie ukradasz jakichś dziwnych rzeczy, które nie wiem.
Chcesz? Od Jowity.
O tak, chcę. Darmowy kinderek.
<laughs> Od Jowity.
Dawaj, chowaj to. A, miam, miam.
Papierki.
Miam, miam, pyszne.
<laughs>
Papierki chować do środka, a cukierki zjemy. Znaczy czekolady.
Mam Stitcha portfel i kurtkę. Angel też mam kurtkę. Oni się całują. Jak my zara.
A co ty powiedziałaś? Ona sobie żartuje.
<laughs> Pamiętasz, jak chciałaś ze mną tak i powiedziałaś, że ja muszę tak wygiąć i ja się wygięłam, <laughs> że ja się przewaliłam, a ona...
Co ty powiedziałaś?
<laughs> Ślina mi z buzi poleciała.
No ona będzie sikać. No ty bambiku!
Dobra, idę do kibla.
Czy ona serio będzie sikać?
<laughs> No.
Widzicie, ona was nie bejtuje, nie bejtuje was ona.
Co? Ty? Ała, by mi się...
No idź sikaj. No idź sikaj.
Wiesz, że jak mi coś nie wyjdzie, to ja czasami mówię ała?
Wiesz, że jak ci coś nie wyjdzie, to możesz sikać nie do kibla, ale obok?
Co?
Ej, ale wiesz, że jak ja wczoraj byłam w McDonaldzie z koleżankami i my tam, jak szłyśmy zrobić siku, to tam była klapa zamknięta, a moja koleżanka się usiadła na tę zamkniętą klapę i powiedziała, żeby ją oszczała, jakbyś nie...
Zagrajmy kupił.
I ona już miała zrobić siku i ona by osikała tą klapę.
Miałaś ty kiedyś taką sytuację, że był zamknięty kibel i ty myślałaś, że jest otwarty i ty na niego sikasz?
No.
Ja prawie kiedyś tak się stało, bo ja ściągnęłam gacie, chciałam zacząć sikać, a tam patrzę, klapa jest zamknięta.
Nie. <laughs>
Idę do toalety. Czy mi nawet tego leży?
Okej.
Zjadam to w kiblu, bo nikt nie widzi. Idę.
Okej, ona poszła i w tym czasie wam mogę powiedzieć, że ten pokój już jest gotowy i robimy Stitcha. Tak, robimy postać Stitcha. ASMR. Nic nie ma niebieskiego, ale chciałabym zrobić dziewczynę Stitcha. Znaczy Stitcha chłopaka, ale wiecie, Stitch jako dziewczyna. Nie wyzywajcie mnie. Okej. Może tak.
Fajkowi.
Co? Dobra, robimy Stitcha jako dziewczynę. Wiem, powinien to być chłopak. Robimy jednak Stitcha jako chłopaka czy jako dziewczynę?
Jako dziewczyna będzie łatwiej. To powiedz, że robimy Stitcha jako dziewczyna.
Już powiedziałam. Zobacz, jaka może być.
Ej, mogę im coś powiedzieć?
Patrz to. No. No mów.
Jak wyszłam do kibla, no to normalnie weszłam, nie? No i tam tak śmierdziała fajami, ale to potem.
Mhm.
Zrobiłam już siku, czułam, że zrobiłam. Wytarłam, a no, tak mi się tak dzieje, że pupą troszeczkę leci siusiu. Ja wycierałam, a z drugiej strony wyleciało siusiu.
Super, super historia.
I teraz akurat mi trochę coś tam się...
Wiesz. Wiesz, przepraszam, jak ktoś z was je.
No,
Przepraszam za nią.
przepraszamy bardzo i... Ale...
To ty zrobiłaś to story time, nie ja.
Dobra, już w wieku, ale to będzie jeden stitch czy dwa stitche?
Jeden Stitch.
Napiszcie w komentarzach, który pokój jest lepszy.
No, dobra, Stitch gotowy.
Mogę teraz zobaczyć.
Okej, dobra, lecimy z pokojem. Najpierw Gabi, tylko coś się zacięło. Oj, dobra, dobra.
Nie patrzyłam, nie patrzyłam.
Wyciągamy Stitcha. Okej, i najpierw twój pokój. Okej, Stitchowi się bardzo podoba. Dobra.
Możesz jeszcze siedzieć, możesz położyć o tu obok na biurko i możesz coś położyć, na przykład wodę.
Dobra, dobra, jeszcze zobaczę. Co tu jest dużo rzeczy. Tutaj rybki możemy oglądać.
I mamy do tego właśnie płytę tutaj. Możesz sobie płytę i jest.
Okej. Dobra, ciekawy pokój.
Wzięłam taką typową chłopięcą.
Tylko niestety nie ma żadnego obrazu. Dobra, to idziemy teraz do mojego.
Obraz. Jak zobaczyć?
Pa!
<laughs> Ej, właśnie myślałam o tym łóżku, ale już skoro zobaczyłam tamto, to już chciałam tamto.
No i tu jest wiatraczek. Ostatnio mi się też z plażą kojarzy i z Hawajami. Tu jest dużo takich niebieskich rzeczy. I tu jest niebieskie biureczko.
Ale
Ogólnie jest w stylu niebieskim. I tutaj jeszcze banieczki.
tak, ja akurat ty wzięłaś je typowo pod plażę, a ja wzięłam typowo pod rośliny.
No, chociaż ja mam chyba więcej roślin.
Tak, ale ja wzięłam... Ej, masz takiego samego kwiatka, jaki mam pod łóżkiem.
No.
Ej, mamy tak samo pod łóżkiem.
No. Znaczy nad.
I ocencie w komentarzu ocencie, który jest lepszy pokój.
Dobra, no to możecie... Oczywiście, że mój i twój.
Tak.
Obydwa są takie same fajne. Tu jest Gabrysi.
Fajne. Ja dałam typowo takie kwiatowe rośliny. Oni tam byli w lesie i ja to wiem, więc dlatego dałam tak typowo roślinne.
No. Dobra, dzięki za oglądanie, nara.